Szanowni Państwo, otwieram szóstą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Nozdrzcu, zwołaną na wniosek pana wójta Stanisława Żelaznowskiego na podstawie artykułu dwudziestego ustępu trzeciego z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Porządek tej sesji otrzymaliście Państwo wraz z zawiadomieniami. Witam na dzisiejszej sesji pana wicewójta Adriana Sankisza i witam panią skarbnik Monikę Pietrykowską. Informuję, w tym momencie na sali mamy jedenastu radnych, rada liczy czternastu, więc mamy kworum do podjęcia uchwał. Szanowni Państwo, tym samym przechodzimy do punktu trzeciego dzisiejszego planu pracy Rady, to jest podjęcie uchwał w sprawie. Pierwsza uchwała udzielenia dotacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków w ramach rządowego programu odbudowy zabytków. Tą uchwałę Państwo otrzymali. Szeroko została omówiona. To jest uchwała dotycząca pomnika, konserwacji pomnika nagrobnego Wiktorii Gieruli położonego na cmentarzu parafialnym w Nozdrzcu. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy są? Ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam pytanie w związku z tym, część była omówiona, ale co się zmieniło od ostatniej sesji, że miał być remontowany pomnik Wzniesienia Pańszczyzny. Nagle widzę, jest pomnik Gieruli Wiktorii i Powstania Styczniowego. To jest powstanie, ale nie wiem, kto przedstawiał, czy to zmiany nastąpiły u nas, czy, czy gdzie indziej te zmiany nastąpiły, bo wiem, że ostatnio był pomnik Wzniesienia Pańszczyzny. Patrząc na wagę, na wagę wartości, to wydaje mi się, że Wzniesienie Pańszczyzny to pomnik, o którym dwadzieścia paręnaście lat, żeby został zrenowany tutaj, renowacja. Jest został dalej w tyle, a tutaj widzę inne pomniki. Proszę bardzo.
Szanowny Panie, nawiązał Pan do ostatniej sesji, ja też nawiążę do ostatniej sesji. No, głosował Pan za podjęciem uchwały w sprawie udzielenia dotacji na prace konserwatorskie przy, po, przy pomniku Pańszczyzny, tak?
Tak.
Uchwała podjęta. Zapytanie ofertowe zostało umieszczone bez zbędnej zwłoki na Biuletynie Informacji Publicznej. Tutaj podejmujemy uchwały, do których dotacja została na prace konserwatorskie przy pomnikach, gdzie wcześniej, uprzednio nie mieliśmy jeszcze tej Dokumentacji.
Kolejne. Okej.
Tak jak powiedziałem na spotkaniu przedsesyjnym, ksiądz proboszcz wczoraj zadzwonił, że wszystko jest przygotowane i że y, najpóźniej dzisiaj dotrze to do naszego urzędu. Oczywiście moglibyśmy poczekać z sesją na poniedziałek, ale jeśli się dokumenty dotrą do naszego urzędu, podejrzewam, że do poniedziałku wszystkie dokumenty związane z zapytaniem ofertowym, ofertowym zostaną przygotowane przez weekend i umieszczone przed południem w poniedziałek na biuletynie informacji.
Przede wszystkim musimy dotrzymać terminów.
Terminów, tak jest.
Czy są jeszcze jakieś pytania do uchwały? Jeśli nie ma, to przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Gminy Nozdrzec z dnia dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia dotacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków w ramach rządowego programu odbudowy zabytków. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Zatem stwierdzam, że uchwała w sprawie udzielenia dotacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub znajdującym się w ewidencji zabytków w ramach rządowego programu odbudowy zabytków została przyjęta jednogłośnie.
Nie ma imiennych.
Imienny.
Imiennych zapytań.
Przepraszam, jest imienne głosowanie. Zatem zarządzam resumpcję głosowania. Poproszę Państwa radnych jeszcze raz, w takim razie tym razem imiennie. Pan Bobola Sylwester.
Jestem za.
Dąbrowski Jarosław, jestem za. Pan Mistecki Wiesław.
Jestem za.
Pan Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Pani Rachwalska Anna.
Jestem za.
Pani Skórska Anna.
Jestem za.
Pan Sowa Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Pan Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
I pan Zabój Marian.
Jestem za.
I teraz, żeby się wszystko odbyło już formalnie, stwierdzam, że uchwała dotycząca udzielenia dotacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków w ramach rządowego programu odbudowy zabytków została przyjęta jednogłośnie głosami jedenaście za.
Kolejna uchwała z naszego planu to jest udzielenie dotacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków w ramach rządowego programu odbudowy zabytków. I to jest uchwała analogiczna jak i poprzednia. Tym, tym razem dotyczy ona konserwacji pomnika nagrobnego uczestnika Powstania Styczniowego Wincentego Chmurowicza położonego na cmentarzu parafialnym w Nozdrzcu. Otwieram dyskusję, czy są jakieś głosy Państwa. Nie widzę. Zatem przystępujemy do głosowania. Pan Bobola Sylwester.
Jestem za.
Dąbrowski Jarosław. Jestem za. Pan Mistecki Wiesław.
Jestem za.
Pan Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Pani Rachwalska Anna.
Jestem za.
Pani Skórska Anna.
Jestem za.
Pan Sowa Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Pan Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Pan Zawój Marian.
Jestem za.
Szanowni Państwo, stwierdzam, że uchwała w sprawie udzielenia dotacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub znajdującym się w gminnej ewidencji zabytków w ramach rządowego programu odbudowy zabytków została przez Wysoką Radę przyjęta. jedenaście głosów za, głosów przeciw nie było, wstrzymujących nie było. Przystępujemy do kolejnego punktu porządku obrad. To jest punkt trzeci w sprawach uchwał zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Projekt rzeczonej uchwały otrzymaliście Państwo wraz z zawiadomieniami. Dzisiaj przed sesją otrzymaliście Państwo zmiany. Zmiany te zostały szeroko omówione. W takim razie otwieram dyskusję nad uchwałą. Czy są, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo.
Mam pytanie odnośnie działu sześćset, rozdziału sześćset trzynaście, paragraf sześćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Tutaj mamy zmianę i minus sześćdziesiąt pięć tysięcy sześćdziesiąt siedem złotych. Skąd ta zmiana wynikła i to zostało wymuszone, czy w jakiś sposób, czy
Tak, ta zmiana wynika z tego względu, że z paragrafu rozdziału sześćset siedemnaście sześćset pięć przekazuje pieniądze na paragraf sześćset trzynaście sześć trzysta, tam jest dotacja dla województwa podkarpackiego na chodnik w Nozdrzcu.
to jest z jakiejś konkretnej inwestycji zdjęte, czy...
Nie, nie, tam nie ma, tam nie było żadnych inwestycji. To są y, wydatki inwestycyjne, ale to są remonty dróg.
Dziękuję Pani Skarbnik. Czy są jeszcze pytania? Nie widzę, zatem przystępujemy do procedowania uchwały w sprawie zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Uchwała Rady Gminy w Nozdrzcu z dnia dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pan Bobola Sylwester.
Jestem za.
Dąbrowski Jarosław. Jestem za. Pan Mistecki Wiesław.
Jestem za.
Pan Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Pani Rafalska Anna.
Jestem za.
Pani Skórska Anna.
Jestem za.
Pan Sowa Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Pan Babczak Zygmunt.
Jestem za.
Pan Zapój Marian.
Jestem za.
Szanowni Państwo, zatem stwierdzam, że uchwała dotycząca zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty została przyjęta. jedenaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Kolejną uchwałą jest uchwała o udzieleniu pomocy finansowej dla samorządu województwa podkarpackiego w Rzeszowie na realizację zadania publicznego. Projekt tej uchwały również otrzymaliście Państwo wraz z zawiadomieniem na sesję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Ten projekt również został szeroko omówiony. Przystępujemy zatem do głosowania. Uchwała Rady Gminy w Nozdrzcu z dnia dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla samorządu województwa podkarpackiego w Rzeszowie na realizację zadania publicznego. Pan Bobola Sylwester.
Jestem za.
Dąbrowski Jarosław, jestem za. Pan Mistecki Wiesław.
Jestem za.
Pan Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Pani Rachwalska Anna.
Jestem za.
Pani Skórska Anna.
Jestem za.
Pan Sowa Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Pan Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Pan Zabój Marian.
Jestem za.
Szanowni Państwo, stwierdzam, że uchwała w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla samorządu województwa podkarpackiego w Rzeszowie na realizację zadania publicznego została jedenaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Przystępujemy do punktu piątego uchwał. To jest uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia planu ogólnego gminy Nozdrzec. Projekt tej uchwały również otrzymaliście Państwo wraz z zawiadomieniem na sesję. Projekt został omówiony, przedyskutowany przed sesją. Otwieram w tym momencie dyskusję. Jeśli ktoś z Państwa chce zabrać głos, to proszę. Nie widzę. Zatem przystępujemy do procedowania uchwały Rady Gminy Nozdrzec z dnia dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia planu ogólnego gminy Nozdrzec. Pan Bobola Sylwester.
Jestem za.
Dąbrowski Jarosław, jestem za. Mister, pan Mistecki Wiesław.
Jestem za.
Pan Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Pani Rachwalska Anna.
Jestem za.
Pani Skórska Anna.
Jestem za.
Pan Sowa Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Jacek.
Jestem za.
Pan Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Pan Wawczak Zygmunt. Jestem za. Pan Zabój Marian.
Jestem za.
Szanowni Państwo, stwierdzam, że uchwała Rady Gminy w Nozdrzcu w sprawie przystąpienia do sporządzenia planu ogólnego gminy Nozdrzec została przyjęta przez Radę jedenastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się.
Szanowni Państwo, tym samym wyczerpaliśmy nasz porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam zatem szóstą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Nozdrzcu. Bardzo wszystkim Państwu dziękuję i na koniec jeszcze chciałbym złożyć serdeczne życzenia naszym solenizantom. Mamy w Radzie dwie Anny. Wszystkiego co najlepsze, szczęścia, powodzenia w życiu, wszelkiej pomyślności.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję.